Dobra, no i smok pokonany. To w sumie jak już tu jestem, to mógłbym skoczyć po elytry, nie? Nie powinno to zająć jakoś szczególnie długo. Dzień dobry, z tej strony Detektyw E P Q jeden i jeżeli chcecie uniknąć czegoś takiego i łatwo znaleźć End City, żeby zdobyć elytry i shulker boxy, zapraszam was do obejrzenia tego krótkiego poradnika. Zanim przejdę jednak do głównej techniki, mam dla was kilka porad, jak nawigować po samym endzie, zanim dotrzecie do tego, czego szukacie. Więc przede wszystkim dużo wygodniejsze od ciągłego budowania mostów jest rzucanie perłami, których na szczęście możemy zdobyć bez problemu całkiem sporo przez to, ile endermanów zamieszkuje te tereny. Mogą jednak zdarzyć się błędy, jak na przykład trafienie w ścianę, co może bardzo łatwo doprowadzić do naszej śmierci. Dlatego warto jest zabrać ze sobą śnieżki na taką wyprawę, ponieważ wszystkie rzucane przedmioty mają dokładnie taką samą trajektorię lotu. Pozwala nam to w takim razie wykonać testowy rzut, żeby upewnić się, że na pewno trafimy i nie stracimy wszystkiego, co ze sobą tam mamy. Drugą, mniejszą radą jest to, by trzymać się dużych wysp, bo tylko na nich mogą pojawiać się miasta. Przejdźmy jednak teraz do głównego tematu tego poradnika. Miasta kresu spawnują się na określonej siatce, po której nawigować możemy za pomocą koordynatów. Jak to działa i co to znaczy? Otóż każde End City spawnuje się w, nazwijmy to, okienku położonym w chunkach ponumerowanych od zera do ośmiu plus wielokrotność dwudziestu. Ale jak to tak właściwie rozumieć? Także postaram się to teraz mniej więcej wytłumaczyć. Tak więc w momencie, kiedy naciśniemy sobie F trzy, dostajemy znany prawie wszystkim, mi się wydaje, ekran z koordynatami i znajdziemy je o tutaj. Mamy tutaj X, Y i Z. Natomiast troszkę niżej mamy też chunki. Mamy chunk sześćdziesiąty szósty, Wysokość cztery i siedemdziesiąt pięć. To są też X, Y i Z, jeżeli chodzi o chunki i ich położenie. I w ten sposób możemy poszukać właśnie tego od zero do osiem plus dwadzieścia, o którym mówiłem. Tak więc na przykład zero do osiem to wybierzmy sobie sześć, no to mamy już właśnie tutaj sześć i mamy wielokrotność dwudziestki, czyli sześćdziesiąt, ale tutaj nie mamy. Czyli musimy dojść i tutaj sobie wybiorę na przykład właśnie te osiem, które jest maksymalne i polecimy sobie do jakiejś wielokrotności dwudziestki, czyli dolecimy do osiemdziesiąt osiem, czyli tak, w bok, czyli tutaj się zmniejsza, to potrzebujemy, żeby się zwiększało, jeżeli chcemy dolecieć do osiemdziesiąt osiem. No i mamy tutaj ten chunk sześćdziesiąt sześć, pięć, osiemdziesiąt osiem. Jak widzicie, nie dość, że jest tutaj przepaść, to nie ma tutaj jeszcze End City, więc coś jest nie halo. No bo wygląda to tak, że nie będzie to w każdym, w każdym takim miejscu, który będzie wynikiem takiego naszego małego dodawania zero do osiem plus wielokrotność dwudziestu. Natomiast jest to coś, z czego możemy wyciągnąć tak naprawdę bardzo dużą pomoc, ponieważ teraz możemy już zas-, zostać na jednym z tych koordynatów, także zostawimy sobie te osiemdziesiąt osiem i teraz będziemy poruszać się w jednej linii naprzód, tak że będzie nam się zmieniać tylko to, co było sześćdziesiąt sześć i poruszając się cały czas w tej linii, proszę bardzo, dotarliśmy do End City. Tak naprawdę jest to troszkę przesunięte na bok i jest to też takie malutkie, malutkie End City, ale jak dolecimy sobie tutaj mniej więcej, o, na linii z tym, to mamy tutaj chunk czterdzieści cztery, czyli jest to wielokrotność dwudziestki plus od zero do osiem. Dolecimy sobie teraz tutaj i druga wartość jest osiemdziesiąt trzy, czyli wielokrotność dwudziestki plus od zero do osiem. Także poruszając się w jednej takiej linii, przy okazji z takim odpowiednim render distance, dotrzemy do End City prędzej czy później. Także nie będziemy znajdować ich cały czas, ale tutaj mamy metodę, która sprawia, że jest zapewnione, że na sto procent w końcu na jakieś się natkniemy, tak jak ja przed chwilą, ponieważ z tego, jak wygląda to działanie, jak wyglądają te koordynaty, możemy przez przypadek obrać trasę, która będzie i poza wielokrotnościami dwudziestki, i poza tym zero do osiem. Tak naprawdę mamy do wyboru tylko dziewięć, ale jest to i tak spora różnica, myśląc o tysiącach chunków, które są w tej grze. Jest to duża różnica, więc możemy przez przypadek zejść na trasę, która nigdy nie napotka End City. Dlatego właśnie warto sprawdzać te koordynaty chunków i trzymać się tego i po prostu jechać jedną prostą linią. Oczywiście trzeba będzie trochę krążyć po tych wyspach albo budować mosty, zależy jak komu wygodniej, a też można rzucać perłami, choć oczywiście do pewnego dystansu i myślę, że coś takiego może sprawdzać się naprawdę dobrze. Mam więc nadzieję, że ten krótki poradnik okazał się przydatny i pomoże Wam bez problemu namierzać End City. Zapraszam do obejrzenia innych moich poradników, gdzie przedstawiam różne modyfikacje, jak i sposób na łatwiejsze szukanie fortecy w Netherze. A jak na razie mam nadzieję, że Wam się podobało. No i do zobaczenia. Cześć!